Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra, Bronka, zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież.
Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha.
Fe, nieładnie, fe, kłamczucha.
To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie.
To dopiero jest kłamczucha.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym?
Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.